Jeżeli trafiłeś na ten materiał przypadkiem, to pewnie zastanawiasz się, co ten gówniarz może powiedzieć mi na temat otwarcia swojego pierwszego biznesu, zaczęcia swojego pierwszego side hustle i tak dalej, i tak dalej. Natomiast zapewniam cię, że ten gówniarz, którego widzisz, e, zaczął nagrywać na YouTubie dziesięć lat temu w wieku czternastu lat, e, nagrywając sobie gierki e, typu Minecraft i osiągnął dzięki temu partnerstwo, do którego należał wtedy na przykład Multi Gameplay Guy, czyli teraz Young Multi e, i chyba też Rezi, bo pamiętam, że oni się dosyć mocno trzymali, więc chyba Multi też jemu to partnerstwo załatwił. Więc wiecie, to generalnie rzecz biorąc już wtedy w wieku czternastu lat można powiedzieć, że miałem jakąś smykałkę do czegoś. Później um, zaczynałem z wideoprodukcją, nagrywałem materiały dla różnych akademii sportowych, które na przykład przygotowywały rapera z Katowic Miłosza, chyba się tak to czyta, wiem, że pisze się chyba Miłosch. Więc troszeczkę tych rzeczy w życiu robiłem i już w całkiem młodym wieku, więc wydaje mi się, że mogę chociaż jakąś część do waszego życia wnieść, która wam pomoże. Szczególnie, że na YouTubie można znaleźć naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo wszelakich materiałów związanych z tym, jak zacząć swój pierwszy biznes, jak zacząć jakieś swoje side hustle, czy to na polskim YouTubie, czy to na amerykańskim YouTubie, jest tego naprawdę sporo. Natomiast będąc całkowicie i w stu procentach szczerym, dziewięćdziesiąt procent z tych materiałów to jest gówno. To jest bullshit, który nigdy w życiu mi nie pomógł, bo jest bardzo daleki od rzeczywistości. Opiewa o opowiadaniu o bardzo cukierkowym podejściu do biznesu, o tym, że jak napiszesz sto cold maili, to zaraz się ktoś znajdzie, jak zaczniesz rozdzwaniać po ludziach, to znowu się ktoś znajdzie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast realia są bardzo często takie, że po pierwsze, nie każdy nadaje się do cold callingu, nie każdy nadaje się do tego, żeby teraz wylecieć do ludzi i zacząć promować swój biznes. I jest wiele różnych rzeczy, które generalnie stają na przeszkodzie, kiedy chcemy rozpocząć coś swojego, po prostu coś pierwszego, co jest nasze. Natomiast większość z tych rzeczy tak naprawdę dzieje się tutaj i to, to będzie waszym największym problemem i to na tym dzisiaj skupimy się najbardziej. I pokrótce dam wam taki mój, tak naprawdę można powiedzieć, nie chcę powiedzieć przybornik, ale pewnego rodzaju taką moją instrukcję, do której doszedłem na bazie tak naprawdę no, nieudanych kilkudziesięciu prób otwarcia czegokolwiek. Tak? Także trochę tego było, więc wydaje mi się, że wydaje mi się, że ta instrukcja może się wam przydać. Zaczynając od rzeczy podstawowej, czyli tego. W sieci w ogóle przedstawiany nam jest swój biznes jako pewnego rodzaju ucieczka, jako jakaś alternatywa do e, można powiedzieć, pracy na etacie, do pracy dla kogoś i tak dalej, i tak dalej. Natomiast najczęściej jest to błędne zrozumienie w ogóle działania systemu i tego, w jaki sposób system tak naprawdę działa. Bo jeżeli przyjrzymy się pewnego rodzaju hierarchii, to zrozumiemy, że nawet większe firmy i właściciele większych firm są najczęściej pod butem udziałowców, są najczęściej pod butem innych banków, które udzielają im kredytów w celu rozwoju i tak dalej, i tak dalej. Więc koncept w swojej głowie, w której myślicie, że będziecie kiedykolwiek zdani tylko na siebie i będziecie w stu procentach panem samego siebie, bardzo szybko może ulec destrukcji w momencie, kiedy przychodzi świat realny, świat, w którym potrzeba po prostu kogoś do rozwoju, potrzeba pieniędzy do rozwoju i tak dalej, i tak dalej. Nie jest to niemożliwe, natomiast warto mieć świadomość tego, że bycie pod kimś w dzisiejszym świecie jest praktycznie no, immanentną częścią życia każdego. Myślę, że ta kasta społeczna, która gdzieś jest tam na samej górze zamknięta i, i, i rzeczywiście są to jacyś właściciele banków centralnych, no to tam można powiedzieć, że są to rzeczywiście ludzie, którzy nie mają raczej nad sobą nikogo, chociaż też możliwe, że mają, a nawet o nich nie wiemy. Natomiast reasumując to, o co mi chodzi, to to, żeby zmienić podejście, że nie ma nic uwłaczającego w tym, że pójdziecie i popracujecie chwilę na etacie. Nie ma nic uwłaczającego w tym, że będziecie pracować gdzieś dla kogoś. Dlatego, że prawda jest taka, że całe życie będziecie pracować dla kogoś, jeśli chcecie jakkolwiek zarabiać pieniądze. I to, że będziecie sobie tłumaczyć to, że wasi klienci to wy nie pracujecie dla nich, czy nie pracujecie dla swoich pracowników, którym, których, którymi musicie zarządzać, to jest błędne koło, w które ja też kiedyś wpadałem. I cały czas myślałem, że biznes to jest właśnie taki brak pracy, że mogę uciec do zarządzania swoim biznesem, do otwarcia swojego biznesu i jednocześnie nie musieć wtedy pracować, tak? Nie miałem jakby rozdzielenie między własnym biznesem a pracą na etacie dosyć bardzo, bardzo duże. Natomiast prawda jest taka, że te dwie rzeczy mają bardzo dużo wspólnego ze sobą, ponieważ praca to jest praca. I tutaj przechodzimy do kolejnego podpunktu, którym bardzo często ludzie się potrafią zachłysnąć. Jest to podpunkt na temat pasji, na temat pracy w kontekście a właściwie jej braku, dlatego że bardzo często spotykamy się z takim stwierdzeniem, że jeśli ktoś robi to, co kocha, to nie przepracuje ani jednego dnia w życiu. Moim zdaniem, znowu, totalny bullshit, totalne gówno, które nie ma e, tak naprawdę przełożenia na rzeczywistość, bo praca to jest praca. Pytanie tylko, jak rozumiemy pracę, bo jeżeli, jeżeli rozumiemy ją mocno negatywnie, jako coś, że nienawidzimy czegoś robić, no to rzeczywiście w momencie, kiedy będziemy na przykład kochać nagrywać filmiki na YouTubie, no to rzeczywiście nie będziemy tego nienawidzić, natomiast dalej będziemy nad tym pracować. To nie jest tak, że osoba, która pracuje nad swoim kanałem i kocha jednocześnie to robić, ona nie pracuje. Oczywiście, że ona pracuje. Jest tu kwestia tylko rozróżnienia i postawienia sobie pewnej granicy. Natomiast nie mówię o tym bez przyczyny, mówię o tym dlatego, że większość ludzi ma takie po prostu, zresztą ja byłem w tym gronie ludzi przez bardzo długi czas i też myślałem, bo tak często jacyś coachowie pseudointernetowi starają się nam wmówić, że właśnie kiedy znajdziemy tą swoją pasję, to nie będziemy pracować. Nie, moi drodzy. Pieniądze mają to do siebie, że nieważne w jaki sposób będziemy je zdobywać, to musimy coś od siebie dać. Czasami trzeba ruszyć coś mniej, czasami coś bardziej, natomiast praca jest immanentną częścią w momencie, kiedy chcemy coś zdobywać, kiedy chcemy zdobywać pieniądze i kiedy chcemy otworzyć nasz biznes. Czy wyobrażacie sobie kogoś, kto siedzi na samej górze i już nie robi nic, tylko rusza pionkami, to też jest praca. Czy wyobrażacie sobie kogoś, kto na przykład sprzeda swój biznes za gruby hajs i teraz będzie miał konkretną ilość pieniędzy, z którą może żyć do końca życia, dalej będzie pracował zarządzając tymi pieniędzmi, żeby po prostu nie wypieprzyć tych pieniędzy za szybko. Także praca, jeżeli zrozumiemy, że praca jest immanentną częścią naszego życia, niezależnie od tego, czy mamy swój biznes, czy nie, to już będziemy bardzo mocno do przodu. Dlaczego? Dlatego, że już będziemy przed wszystkimi ludźmi, którzy myślą, że swój własny biznes to jest coś, w czym nie trzeba się starać. Natomiast przechodząc do następnego podpunktu, który tak naprawdę jest w tym wszystkim najistotniejszy. Biznes to jest nic innego jak pewnego rodzaju wasze dziecko. I im mniejsze jest dziecko, tym więcej uwagi musimy mu poświęcić, tym więcej czasu musimy spędzić nad nim, żeby po prostu było zdrowe i nic mu się nie stało. I tak samo jest z własnym biznesem. To jest coś, co na samym początku was pochłonie całkowicie w stu procentach na pięćset procent. Będziecie zapierdalać dziesięć razy więcej niż pracując na etacie, dlatego że będziecie mieli tyle kropek potrzebnych do połączenia. Jeżeli ktoś stara się wam mówić, że jest inaczej, to znaczy, że albo nigdy nie miał swojego biznesu, albo wiecie, daddy's money i po prostu na wszystko znajdują się pieniążki z dupy, które można wypieprzać i tak oto, no cóż mogę powiedzieć, zazdro <laughs> i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ten początek, który jest bardzo tutaj istotny, sporo nas jest w stanie nauczyć, więc tu znowu trzeba troszeczkę dostosować swój łeb do tego, że jeżeli rzeczywiście chcesz już otworzyć swój pierwszy biznes, jeżeli rzeczywiście chcesz otworzyć coś swojego, jeżeli rzeczywiście chcesz mieć jakieś side hustle i tak dalej, i tak dalej, to na samym początku będziesz musiał wrzucić to prawdopodobnie więcej pracy niż w cokolwiek, co robiłeś w życiu. Dlaczego? Dlatego, że jest takie piękna, jest taka piękna rzecz, jaką jest konkurencja. I tutaj płynnie przechodząc do tematyki konkurencji, dlatego że ona się zazębia niejako z tym. Konkurencja to jest nic innego, jak wyobraźcie sobie, że na przykład, o, weźmy takiego YouTube'a, weźmy takie, nie wiem, jakąkolwiek branżę usługową, weźmy na przykład barbera, weźmy cokolwiek tak naprawdę, co wam tylko wpadnie do głowy.
W waszej głowie możecie zrobić sobie taką listę rankingową, czyli od najlepszego na przykład barbera do jak przeciętnego jakiegoś tam słabego barbera w waszym mieście. I teraz pierwszy barber u góry będzie tym barberem, który ma po prostu nieskończoną praktycznie ilość e, cały czas zgłoszeń w takim kontekście, że nie jest w stanie po prostu tego przerobić. Rozwijają się cały czas, ale tu jest sufit, nie są w stanie już więcej przerobić i od nich ludzie skapują do tych poniższych barberów. Czyli tak naprawdę tam robi się kap, kap, kap od nich, aż do tego ostatniego, który raz za czas zostanie jakiś, yy, jakiś po prostu zapis, tak? I teraz kiedy wyobrazimy sobie taką drabinę, taki ranking, to zrozumiemy, że trochę to jest, tak działa system kapitalistyczny, w sensie, no to jest taki trochę ranking, nieważne jakbyśmy chcieli od tego uciec. I teraz im więcej siły, im więcej wysiłku wrzucicie na samym początku w ten wasz pomysł, w ten wasz, w ten wasz biznes, tym wyżej od razu znajdziecie się na tym miejscu rankingowym. Natomiast, i tu bardzo ważna kwestia, żeby pewnych rzeczy nie ominąć. W momencie, w którym będziecie starali się wbić na jak najwyższe miejsce, zanim w ogóle wejdziecie na ten rynek, musicie zadać sobie pytanie, czy będziecie tam odpowiednią osobą na odpowiednim miejscu. Bo ja też bardzo często na samym początku, kiedy rzucałem się w wir nowych rzeczy, które zaczynałem robić, na przykład wideoprodukcję. Kupowałem, kupiłem sobie drogi sprzęt, ponieważ miałem gdzieś tam jakąś kasę uzbieraną wcześniej, gdzieś tam czy to z jakichś, wiecie, wydarzeń rodzinnych i tak dalej, i tak dalej. Zbierałem przez bardzo długi czas jakiś sprzęt, żeby kupić naprawdę, naprawdę porządny sprzęt i zacząć nim nagrywać. Problem był tylko w tym, że ja tego sprzętu nie potrafiłem obsługiwać. Problem był w tym, że ja nie wiedziałem nic na temat nagrywania i myślałem, że nagrywanie to jest po prostu wciśnięcie rekord i latanie za kimś z kamerą. Stąd też był bardzo duży dysonans u moich klientów wtedy, którzy robili cokolwiek tak naprawdę ze mną i mieli dosyć spory problem, całkowicie uzasadniony do jakości otrzymywanych produktów. No bo była ona po prostu bardzo słaba. I w ten sposób można, mimo to, że poświęcimy bardzo dużą ilość czasu i pieniędzy na to, żeby na tej, na, na tej liście znaleźć się jak najwyżej, no to niestety możemy z niej szybko spaść. I tutaj pojawia się kolejny problem. Problem, w którym będziemy wtedy, no niestety, ale troszeczkę zdemotywowani, dlatego że nie dość, że nagle spadniemy, to jeszcze prawdopodobnie będziemy na minusie z kasą, bo na przykład włożyliśmy za dużo kasy. Więc warto sobie zadać bardzo proste pytanie i skorzystać z takiego wzoru, z którego ja najczęściej korzystam. I jest to wzór, który mówi bardzo prosto, jaka, ile wiecie na dany temat, Jak, za jakiego specjalistę uważacie się w danym temacie i wtedy w taką lukę, w taką e, pozycję na tej randze e, starajcie się wbić. To znaczy, jeżeli na przykład jesteście na bazie już tej wideoprodukcji, czy na przykład na bazie tego barbera, tak? Jeżeli jesteście osobą początkującą, osobą, która dopiero co skończyła kurs barberski, to czy będziecie chcieli lecieć w swój własny salon, otworzyć coś swojego i ściągać tam klientów? Czy będziecie, czy weźmiecie w tym momencie pełną odpowiedzialność za wszystkich klientów, którzy do was przyjdą? No prawdopodobnie nie. Dlatego idziecie albo podłączacie się do kogoś i tam robicie sobie praktyki, będąc niejako po prostu gdzieś tam u góry, ale podpatrując, jak to wszystko wygląda i zmieniając myślenie, że to nie jest problem popracować chwilę dla kogo, dla kogoś, dokładniej. <laughs> Albo idziecie na sam dół i otwieracie rzeczywiście jakiś gdzieś tam swój salonik, stanowisko, ale zaznaczacie, że jesteście osobą, która się uczycie i robicie to na przykład za połowę kasy, tak? I tak dalej, i tak dalej. Natomiast to jest bardzo istotne, żeby nie tworzyć tutaj dysonansu między waszą usługą, między waszym produktem a klientem, dlatego że ten dysonans po prostu będzie później rozpierdzielał wszystko tak naprawdę, co robicie. Więc to jest bardzo w tym istotne. Kolejna istotna sprawa w momencie, kiedy już zrozumiecie, na jaką półkę jesteście w stanie się tutaj wbić, jeśli chodzi o ten ranking w waszym, waszej, powiedzmy, niszy czy w waszym zawodzie, to jest zrozumienie, że swój biznes i w ogóle otwarcie czegoś swojego rządzi się troszeczkę innymi prawami niż praca dla kogoś. Szczególnie dlatego, że na samym początku to my będziemy mocno weryfikować rzeczy, które robimy. Natomiast nie da się ukryć, że im szybciej ludzie to zaczną weryfikować, tym szybciej będziemy się rozwijać. I tutaj przychodzi problematyka, która jest związana niejako już bardzo mocno z osobowością. Jeżeli jesteś osobą, która bardzo, ale to bardzo mocno bierze krytykę do siebie, tak jak zresztą to, nad czym na przykład ja bardzo mocno musiałem pracować przez długi czas i zresztą nadal pracuję, no to tu będzie problem. <laughs> W sensie tu będzie problem, dlatego że klienci bardzo, ale to bardzo mocno są w stanie w szybki sposób, bez żadnych obudek, powiedzieć ci, na jakim etapie jesteś. Nie zawsze będą mieli rację, ale bardzo szybko sprowadzą cię do pionu, jeśli chodzi o twoje umiejętności, bo oni korzystają z usług w różnych miejscach. Dlatego tutaj wtedy znowu masz dwa wyjścia. Albo obrazić się na cały świat, albo wziąć to do, do siebie i na bazie tego ewolu- ewoluować, niestety. I nie mówię o tym bez przyczyny i nie bez przyczyny tak odpłynąłem do tematyki już klientów i do tematyki tego, w jaki sposób można, w jaki sposób do tego podchodzić, dlatego że bardzo dużo osób się tu niestety wypierdziela. Na prostym przykładzie, kiedyś jak projektowałem logo, co natomiast już gdzieś tu byłem dosyć wysoko w rankingu, można powiedzieć, bo naprawdę spędziłem nad tym bardzo dużą ilość czasu, żeby robić to profesjonalnie.
To większość moich klientów, która do mnie przychodziła, miała zasadniczy problem. Dostawała gotową markę, miała wszystko, co potrzebne, ale ostatecznie tego nie robiła. Ktoś mnie spyta, dlaczego? Nie mam pojęcia, lecz się domyślam. A domyślam się dlatego, że nagle dochodził moment, w którym musieli zacząć po prostu zapierdalać. Dać coś od siebie. Zrobić coś, co po prostu spowoduje, że ta marka rzeczywiście będzie na konkretnym miejscu. To znaczy zacząć media społecznościowe i tak dalej, i tak dalej. Więc to, co widzicie, ta pierwsza część, którą tutaj dla was przygotowałem, opiewa bardzo mocno o to, żeby wam uświadomić, jak to, co macie tutaj, wpływa na rzeczywistość i wpływa generalnie wpływa, <laughs> wpływa na to, w jaki sposób będziecie tworzyć ten biznes. I to teraz jakby przechodząc już płynnie znowu do instrukcji, którą dla was przygotowałem, to warto naprawdę skupić się na tym, jak, tak samo jak i w tradingu, który zresztą, bo większość materiałów na tym kanale przecież o to opiewa, dziewięćdziesiąt procent to jest psychologia. I nieważne, jak bardzo ktoś będzie starał mi się udowodnić, że nie, to jestem święcie przekonany, że większość rzeczy, które robiłem w życiu, gdybym miał tu poukładane, to możliwe, że robiłbym je dalej. Dobra, przechodząc, moi drodzy, do meritum i przechodząc do tak naprawdę już drugiej lwiej części tego materiału, moi drodzy, czyli instrukcja, jak tak naprawdę moim zdaniem bezpiecznie zacząć nowy biznes, bezpiecznie zacząć nowy side hustle, bezpiecznie zacząć coś nowego. Pierwsza sprawa to jest identyfikacja potrzeby. Nieważne, co będziecie robić. Czy chcecie być barberem, czy chcecie robić wideoprodukcję, czy chcecie... E, cały czas muszę tu poprawiać włosy. <laughs> Nie wiem czemu, bo mi tak po prostu odstają. Czy chcecie być, e, mm, nie wiem, kimś, kto na YouTubie nagrywa gry, czy chcecie być kimś, nie wiem, e, mieć stadninę swoją. Cokolwiek, niezależnie co chcecie robić. O, czy na przykład chcecie otworzyć swój salon kosmetyczny, tak? Niezależnie co chcecie robić, musicie zidentyfikować, czy w ogóle jest na to potrzeba. Bo to zapewni wam po prostu naprawdę, naprawdę, ale no bardzo duży boost do tego, żeby zweryfikować, czy ten pomysł ma sens. Oczywistym jest to, że nie da się w stu procentach zweryfikować samego pomysłu przed zaczęciem robienia czegokolwiek. Natomiast e, warto skupić się tutaj na tym, że jednak no, lepiej to zweryfikować, czy w ogóle jest na to potrzeba. W jaki sposób to zrobić? I tak naprawdę można to zrobić bardzo prosto. Chcemy mieć pewność, że rynek, do którego będziemy uderzać, jest płynny. Czyli tak samo jak w tradingu, o którym bardzo często mówię. Nie chcemy tradować raczej na asetach, które mają, nie wiem, no, małą płynność, tak? Bo te zmiany i fluktuacje ceny będą zachodzić tam dziwnie i w sposób bardzo nieokrzesany. I tak samo jest tutaj. Nie chcemy wchodzić w rynek, który ma małą płynność. Jeżeli to ma być was, wasz pierwszy biznes, jeżeli to ma być wasze jakieś side hustle, to bardzo często jest takie myślenie, że musicie chcieć wbić się w rynek, na którym nic, którego nie ma. O, na przykład, że wymyśli, musicie wymyślić coś takiego, co nie istnieje, coś takiego, czego nie ma. Natomiast prawda jest taka, że myślenie pod tym kątem doprowadzi was do momentu, w którym traficie tak naprawdę na najtrudniejszy rynek z możliwych. Bo traficie na rynek, który nie jest przetestowany, przebadany i nie ma płynności. A żeby tam zapewnić płynność, potrzebujecie naprawdę, ale to naprawdę ogromnej kasy. Więc myślenie w charakterze znalezienia czegoś, co jeszcze nie istnieje, jest okej. Tylko jeżeli macie na to naprawdę ogromne fundusze, żeby tą płynność tam zapewnić. I biorąc pod uwagę z tyłu głowy to, że będzie wtedy tam wpadać dużo różnych osób, konkurencji, która po prostu będzie od was zżynać jak leci. Więc co ja polecam na sam początek, to znaleźć bardzo płynny rynek. I tu naprawdę mówię o bardzo płynnym, nie bać się w tym kontekście konkurencji, tylko wyobrazić sobie jako ten ladderboard, nie? I w tym momencie na przykład trzymajmy się już, załóżmy, wideoprodukcji. Macie pomysł na to, że chcecie nagrywać wideo dla kogoś i zarabiać na tym kasę. Wiecie już, że jest to płynny rynek, można to sprawdzić w bardzo łatwy sposób. Wpisujecie sobie to w Google'a, proste, i sprawdzacie to na O L X-ie, nie wiem, na Allegro, na, na różnych stronach, tak, wideoprodukcja i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Sprawdzacie sobie to, czy to rzeczywiście jest płynne i bardzo szybko zrozumiecie, jak wygląda rynek, który jest płynny od rynku, który nie jest płynny. Jak wpiszecie mm, nagrania wideo, nie wiem, tam coś tam, to wyjdzie na pewno wam więcej <laughs> rezultatów niż, nie wiem, czarne bio jaja od kury z Neapolu, nie? No, no rozumiecie prostą <laughs> zasadę, tak? Więc skoro to już wiemy, zdajemy sobie sprawę z tego, jak wygląda to, czy rynek jest płynny i mamy już świadomość o tym, że na przykład wideoprodukcja jest płynna, to teraz musimy sobie zadać pytanie znowu, druga, drugi step instrukcji, co dokładnie w tej tematyce chcemy robić. Największym błędem, który ludzie popełniają bardzo często, jest to, że zapominają o niszy wewnątrz kategorii. To znaczy, jeżeli robisz już daną wideoprodukcję, to zastanów się, jaką konkretną wideoprodukcję chcesz zrobić. Bo nie da się być na początku dobrym we wszystkim, ale możesz być przeciętny w jednej konkretnej rzeczy i już trafić na tego ladderboarda gdzieś w okolicach pięćdziesiąt procent, nie? Czyli na przykład możesz zastanowić się nad tym, co w tym, co na tym rynku wideoprodukcji jest takiego płynnego, co i ma niski próg wejścia na przykład. I może to być na przykład, mogą to być na przykład nagrania, nie wiem, nieruchomości. Mogą to być nagrania krótko takie metrażowe, nie? No bo wiadomo, że rzucenie się od razu na przykład na nagrania z wesel i ślubów, no może być troszeczkę ryzykowne, nie? To jest jednak branża, w której jak coś spierdolicie, to będzie to boleć. <laughs> Nie tylko was.
Więc zastanowić się tak naprawdę, jaki w tym miejscu jest, jaka jest pewna nisza w tym, którą możecie uderzyć tak, wiecie, tak sprytnie po prostu, nie? I na przykład może być to właśnie, mogą być to nagrania nieruchomości. I ja wiem, że teraz sto tysięcy osób, które to próbowało, przyjdzie i mi powie, ale chłopie, co ty gadasz, ten rynek jest taki przesycony, jest tyle ludzi, którzy chcą to robić, że nie, oni sobie to robią sami i tak dalej, i tak dalej. No właśnie. I teraz to jest pierwsza ściana, z którą ja się spotykałem za każdym razem. Czy jak tworzyłem strony internetowe, czy jak e, tworzyłem właśnie loga. Zawsze słyszałem ten sam tekst. Przecież tyle ludzi to już robi. Przecież tego jest tyle. No właśnie. I to jest, jeżeli znamy system, jeżeli rozumiemy płynność, to będziemy świadomi tego, że tego jest tyle nie bez przyczyny. Bo tyle samo jest ludzi, którzy tego potrzebują i tam łatwo bardzo można do nich uderzyć. Dlatego ta bariera, która zazwyczaj jest stawiana i o którą się rozpierdalamy na samym początku, bo ktoś nam powie, że nie, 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 to nie ma sensu, ja to próbowałem i to nie działa. Nie, on tego próbował, ale on to spróbował na takiej zasadzie, jak większość ludzi, która kiedyś przychodziła do mnie po logo. Dostała logo i pff, koniec, po prostu koniec. I to ludzie uważają za próbowanie, bo przestraszyli się wszystkiego, co jest związane z byciem tak naprawdę na swoim. Więc to jest bardzo istotne, żeby zrozumieć, że ten kij, te, ta łapa tutaj ma dwie, dwie strony, tak? To, że coś jest płynne, to nie obawiaj, nie obawiajmy się po prostu tego, tak? Więc załóżmy, idziemy już w wideoprodukcję, wiemy, że to jest płynne, wybraliśmy sobie niszę nagrania nieruchomości, tak? Co możemy teraz zrobić? Pierwsze, co musimy zrobić, moi drodzy, to mieć portfolio, mieć coś, co będzie w stanie przyciągnąć klienta. Wszyscy od razu myślą o na przykład swojej stronie internetowej, o czymś, co wymaga naprawdę dużej ilości hajsu, chociaż nie zawsze, bo można zrobić to bardzo łatwo na różnych template'ach, jeżeli chcecie jakąś tam głupią, prostą stronkę z jednym filmikiem, no to wiadomo, nie zajmie wam to ogromnej ilości czasu. Ale bądźmy ze sobą szczerzy, najważniejsze, co możecie zrobić, to po prostu mieć proste nagranie tego, co robicie, które można łatwo komuś podesłać i łatwo komuś pokazać. I teraz, co jest najważniejsze? Najważniejsze w tym momencie teraz jest to, żeby wykorzystać krąg ludzi, który znajduje się wokół was. Nie chodzi o to, żeby wykorzystywać ludzi wokół was, tylko żeby ich fizycznie po prostu poprosić, spytać się, czy ktoś z nich nie potrzebuje akurat sprzedać, wynająć jakiegoś mieszkania i tak dalej, i tak dalej. Ogłosić się na różnych grupkach, poprosić o to, że nagrasz coś całkowicie za darmo, żeby po prostu dla siebie to mieć. Ilość ludzi, która będzie chciała od was wtedy takie nagranie, bo robicie to za darmo, jest zatrważająca. Ja sam jak byłem na tego typu grupkach i widziałem ludzi, którzy <laughs> I widziałem ludzi, którzy gdzieś tam um, robią jakieś tego typu ogłoszenia i robią coś za darmo. Jest, jest kosmiczna. Ilość ludzi, którzy, chce, którzy chcą się zgłosić do czegoś takiego, czy to na Facebooku, na tych grupach, jest kosmiczna. Dlatego nie bójcie się tego, testujcie te nisze, gdzie rzeczywiście ktoś wam pozwoli się wbić za free, coś nagrać i dla was zbudować już wtedy portfolio. Co wam to daje? Daje wam to najważniejszą rzecz, jaką możecie przyciągać klientów, czyli coś, co już zrobiliście. Nie ma niczego ważniejszego niż zrobienie czegoś. Tylko tu znowu musicie po prostu wyjąć z tyłu głowy to, że od razu dostaniecie z czegoś hajs, że od razu na czymś zarobicie siano, że od razu będziecie z czegoś mieli sos. To tak nie działa. Musicie najpierw troszeczkę poświęcić, zapłacić trochę podatku wejścia na rynek, żeby z niego coś wyciągnąć. Więc jeżeli już to zrobicie, jeżeli macie już teraz tych, te, te pierwsze swoje paczki nagrań na przykład właśnie całkowicie, które zrobiliście za darmo. Po pierwsze, macie już kontakty do ludzi, którzy tego potrzebują, więc jeżeli będziecie robić to fajnie, dobrze, to bardzo często jest tak, że ci ludzie po prostu do was się odezwą z jakimś następną rzeczą i będą chcieli już wam za to zapłacić. Bądź też nie, bo może się okazać na przykład, że to, co robicie, no to jest po prostu przysłowiowa kupa. I tak też często się zdarza. I tutaj znowu nie ma się co załamywać, nie ma się co poddawać, tylko po prostu zadać sobie pytanie, dlaczego to, co robimy, no jest tą przysłowiową kupą. I bardzo często będzie po prostu tak, że to, co robimy, jest tą przysłowiową kupą, dlatego że nie poświęciliśmy wystarczająco dużej ilości czasu na naukę tego. Dlatego co robimy? Nagrywamy dalej za darmo. I to jest najpiękniejsza rzecz jakby w tym świecie. Ludzie myślą, że a on nagrywa za darmo, on pieprzy rynek. Nie, on nie pieprzy rynku, bo on nagrywa to właśnie tutaj na samym dole tego ladderboarda. I ludzie potrafią odróżnić dobry produkt od słabego produktu, więc możesz tak naprawdę tworzyć zlecenia, łapać kontakty i jednocześnie wokół tego zbierasz sobie do tego ludzi. No przecież nie ma lepszego tak naprawdę do tego w kontekście zbierasz sobie opinię ludzi, o to mi chodziło. Nie ma lepszego rozwiązania i prostszego tak naprawdę w tym wszystkim, bo w momencie, kiedy będziesz robić coś dobrze, to ci ludzie sami się zaczną do ciebie zgłaszać. Po prostu. I to jest, to jest w tym wszystkim najpiękniejsze tak naprawdę. Więc jeśli już ci ludzie się zaczynają do ciebie zgłaszać, to zamykając ostatni punkt, moim zdaniem, który po prostu jest najistotniejszy i najważniejszy. Nie bój się rozwijać i nie bój się kasować należycie do swoich umiejętności. Nie zliczę, ile osób poznałem, które robiły dobro, dobrą usługę, naprawdę dobrze, za psi chuj, dosłownie. Za tak niskie pieniądze, że aż moim zdaniem jest to po prostu uwłaczające.
I moim zdaniem to najbardziej psuje rynek. To psuje rynek. Nie to, że ktoś robi coś za darmo, bo robi to, bo jest początkującym i chce się nauczyć. To, to nie psuje rynku. To, co psuje rynek, to osoba, która zatrzymuje się na tym ladderboardzie, ma zajebiste umiejętności i nie chce się po nim wspinać. I nie podnosi cen. I tu pojawia się moim zdaniem największy problem w momencie, w którym ludzie dochodzą do momentu, w którym myślą, że nie, nie mogę rozwijać się dalej, bo już doszedłem do cen zaporowych. Nie. Ludzie, którzy są teraz twoimi klientami, nie chcą zapłacić ci więcej, bo nie mają na przykład na to pieniędzy, natomiast to nie znaczy, że nie ma innych ludzi, którzy mają większe pieniądze na to, żeby ci zapłacić za twoje lepsze już umiejętności, bo naturalnym jest to, że jeśli na przykład będziesz nagrywał te nieruchomości przez następne trzy, cztery lata, czy nawet dwa lata, to będziesz miał dużo większe umiejętności, będziesz miał też większe koszty, bo będziesz chciał się rozwijać i tak dalej, i tak dalej. Dlatego nie bój się podnosić cen w ramach swoich umiejętności, dlatego że to może spowoduje, że na początku nie będziesz widział znowu takiego mocnego zaangażowania, ale moim skromnym zdaniem i tak czy siak wybije cię wyżej, będziesz miał może mniej zleceń, ale za dużo większą kasę, a później i tak ilość zleceń się wyrówna, bo po prostu jeżeli rynek jest płynny, to nie ma problemu. Dlatego tu widzisz, jak istotnym jest to, żeby na samym początku rozumieć pewne rzeczy i wybrać dobre miejsce, dobrą niszę, bo w tym momencie i tak naprawdę i płynny rynek, bo wtedy sky is the limit. I wtedy nie ma już tu problemu w kontekście tego, że nie możesz się dalej rozwijać. Dobra, moi drodzy, to tyle. Wydaje mi się, że tak szczerze mówiąc, gdybym ja taki materiał oglądał te parę lat temu, to wybiłoby mnie to w kosmos po prostu totalnie, jeśli chodzi o... nawet jeśli połowę z tego bym przyjął do siebie, bo wiadomo, to jeszcze trzeba przyjąć. Trzymajcie się, moi drodzy, dzięki za oglądanie, hej!